Polska Razem rozpoczęła dość dobrze swoją obecność na polskiej scenie politycznej. Potem jednak szereg wewnętrznych konfliktów i mała wyrazistość sprawiły, że partia Gowina dołączyła do szeregu kanapowców z małymi szansami na więcej niż trzy procent poparcia. Partia stara się odwrócić negatywne trendy i na półmetku kampanii wyborczej promuje się w Szczecinie. Jedynka partii Marek Zagórski musi walczyć nie tylko z konkurentami, ale i z samym sobą. Dotychczas był postacią w mieście szerzej nieznaną.
Nie, nie będę się licytował, kto jest bardziej ze Szczecina, czy kto jest bardziej stąd, tak? Ja się tutaj urodziłem, tutaj chodziłem do szkoły, tutaj kończyłem studia, tutaj pracowałem, więc e, oczywiście ostatnie lata zawodowo e, funkcjonuję w Warszawie, w innych miastach. E, ale więc tutaj przy, jakby <laughs> na tle innych konkurentów czy innych jedynek to jestem tak bardzo szczeciński i tak bardzo zachodniopomorski, że już bardziej być nie można.
Partia obserwuje sondaże i, jak twierdzi, ma realną szansę na przekroczenie progu wyborczego, przy czym to nie Polska Razem, a Nowa Prawica Janusza Korwin-Mikkego uważana jest za wyborcze objawienie tej kampanii.
Jest tak, my dobrze życzymy wszystkim innym ugrupowaniom. E, Janusz Korwin-Mikke e, jest rzeczywiście jakimś zjawiskiem w trakcie tej kampanii. I myślę, że tak samo te jego sześć procent i te nasze cztery procent, czyli to już jest razem dziesięć procent, pokazuje taką czerwoną kartkę, a przynajmniej żółtą rządzącym.
Swoją kampanię kontynuuje także jedyny ze Szczecina, czyli profesor Tomasz Grodzki, który jako trójka Platformy Obywatelskiej broni honoru partii, która na miejscu pierwszym umieściła spadochroniarza z Warszawy, a na drugim przedstawicielkę województwa lubuskiego. Kampania Grodzkiego jest widoczna szczególnie na ulicach Szczecina. Sam profesor zapewnia jednak, że stara się jak najczęściej spotykać z wyborcami bezpośrednio.
To znaczy Platforma ma bardzo dobrą drużynę i chce zdobyć generalnie jako lista bardzo dużo głosów i wtedy będzie szansa na dwa mandaty. I takie jest założenie. A ja czuję jakby podwójną presję, bo jestem reprezentantem stolicy regionu, stolicy Pomorza, reprezentantem Szczecina, a uważam za niezwykle ważne, żeby Szczecin miał swojego posła do Europarlamentu. I o to walczę. Czuję dużą odpowiedzialność.
W dwa tysiące dziewiątym roku w okręgu trzynastym Platforma Obywatelska zdobyła dwa mandaty dla miejsca pierwszego i drugiego. Czy kandydat z numerem trzecim ma szansę na powodzenie? Sprawdzam, powiedzą wyborcy. A póki co kandydat kontynuuje rozmowę z mieszkańcami, podczas których nie brakuje często gorzkich słów i komentarzy pod adresem partii rządzącej.
Można te zagadnienia podzielić na kilka grup. Jedno to interes Szczecina, drugie interes Pomorza, trzecie interes naszej ojczyzny, ale też ważne miejsce zajmuje problem zdrowia, ponieważ ludzie widzą, że różnice w dostępie do opieki zdrowotnej w krajach Unii są niezwykle y, zróżnicowane.
Wybory do Parlamentu Europejskiego odbędą się dwudziestego piątego maja.